Klub Przeklętych Księżniczek.
Nadzienie brzoskwiniowe jest fantastyczne.
Dziękuję.
Więc powiedz mi, jakie baśnie lub książki lubisz czytać?
Och, nie czytam baśni. Są nieco zbyt ckliwe i dziecięce, jak na mój gust.
Jasne, jak gdyby twoje książki o smokach i skarbach były takie realistyczne.
To nieprawda. Czy kiedykolwiek czytałeś wersję Kopciuszka braci Grimm? To dopiero dobra historia. Nikczemna przyrodnia siostra nie może zmieścić stopy w szklany pantofelek, więc łapie za nóż i odcina swoją...
Uj.
Ale potem gołębie wydziobują jej...
Przestań! Nie chcę przez ciebie wymiotować w towarzystwie.
Sorki.
<laughs> Jest taki nieśmiały, prawie w ogóle nie porozmawialiśmy.
Cóż, wygląda na to, że wszyscy dogadują się znakomicie. Czy powinniśmy ruszyć z przygotowaniami do ślubu? Może jakieś królewskie randki i noce filmowe? Z opiekunem, rzecz jasna.
Absolutnie.
Z chęcią.
Co? Tak właściwie właśnie mi się przypomniało, że obiecaliśmy ojcu, że przedyskutujemy to z nim, zanim zgodzimy się na cokolwiek, więc naprawdę powinniśmy się zbierać.
O, oczywiście. Zajęłyśmy wam już wystarczająco czasu.
Ps, Frederick, o czym ty mówisz?
Chłopie, czemu nam to rujnujesz?
Czy możecie po prostu się zgodzić?
Cóż, ja nigdzie nie idę. Jeszcze jest trochę ciasta i jest cholernie dobre.
Lance, nie, otóż to. Auć! Przestań, przestań sięgać po kolejny kawałek.
Zastanawiam się, czy przez spóźnienie zrujnowałam wszystko, albo on po prostu nie lubi ciast. Nie, wszyscy lubią ciasta.
Ech, no cóż, musimy się zbierać. Obawiam się, że nie wiem, kiedy spotkamy się ponownie, ale mamy nadzieję, że...
Wybaczcie za najście. Wasza wysokość, przygotowania na orszak Jamie'ego zostały zakończone. Potrzebuję już tylko twojego potwierdzenia przed wysłaniem zaproszeń.
Orszak? Mój Boże, twój syn umarł?
To okropne.
Co? Nie, nie. Orszak, wiecie, taka uroczystość z gromadą ludzi. To wydarzenie społeczne w naszym królestwie, gdzie ludzie przybywają, by spróbować wybudzić śpiącą piękność. Znaczy osobę.
Aha, to nie do końca właściwa nazwa.
Zostaniecie na to, prawda? To obowiązek, aby wziąć udział w orszaku kogoś, kogo właśnie poznaliście.
Jamie został zatruty, pomagając Gwen z ciastami, więc jesteśmy nieco odpowiedzialni za to.
Prosimy.
Tak, prosimy.
Przestańcie, przerażacie mnie. Weźmiemy udział w uroczystości, to właściwa rzecz do uczynienia.
Siostry były uskrzydlone możliwością spędzenia większej ilości czasu z księciami i podziękowały swemu bratu za jego nieszczęście.
Wisimy ci przysługę, różowy chłopcze.
Na zewnątrz pastelowego pałacu.
W porządku, zbierzcie się wszyscy. Mamy orszak tej nocy. Więc musimy rozdzielić i dostarczyć te zaproszenia jak najszybciej. Czemu?
Dobra robota, byczku.
O, no daj spokój.
Witaj, co my tutaj mamy? Och, wygląda na to, że dziś w nocy odbywa się orszak w pastelowym pałacu. Czy powinnyśmy dołączyć do zabawy? <laughs> Bez obaw, tylko żartowałam. Tacy jak my nie byliby tam mile widziani.
Daleko gdzieś żył sobie król, trzy córki miał i syna też. Pierwsza z nich ma urody dar, druga z nich cudna jak kwiat. Trzecim z dzieci jest słodki syn, a czwarta zaś różniła się. Chciałabym jak oni żyć, uśmiechnięta być, by wiedzieli coś więcej niż tylko mą twarz. Proszę, powiedz mi, czy to stanie się? Lecz w tej bajce anioła brak, a skazaną jestem ja.